Kiedy dzwonisz po
Czekamy.
Nie
Ubera i mówisz proszę bardzo szybko.
ma czasu na wyjaśnienia, proszę wsiadać.
Ale że ja wsiąść nie mogę? Czekajcie, no na szczęście mogę na was wskoczyć. A przyszedłem sobie na baskę, na której jest helka i sobie polecimy taką fajną heleczką. No nie gadajcie, że ona jeszcze zatankowana z baterią, z wszystkim. Jest strasznie zwrotna swoją drogą. Ej. Heleczka jest naprawdę super. Ależ ona jest wygodna do latania, muszę wam powiedzieć. Gdyby jeszcze nie frizy, to już w ogóle by było kozacko, ale nie można mieć wszystkiego na świecie, co nie? To, że można sobie tym przylecieć tak po szefowsku na safe zone i wozić stąd itemy i tak dalej, to jest piękna sprawa, serio. Okej.
Jeszcze tylko kilka pięter.
Nie wiem, jak ja to zabiorę. Jakbym wiedział, że tego tyle macie, to bym helką przyleciał. O kurde. Siedzieć w nocy <laughs> i to wszystko ściągać?
No i tak. Nie wiem. Jak pomyślałem, że w sumie jak tak zostawiliśmy bazę do despawnu, to przynajmniej komuś dam ity.
O, czaję, fajnie, fajnie. Dzięki bardzo. Nie no, powiem wam, siedzę sobie z tym gościem, już myślę, że z dobre pół godziny. Rzuca itemy z bazy, rozbiera struktury i tak dalej. No jakby nie patrzeć, gość marnuje swój czas. W ogóle też miałem w planie iść dzisiaj spać szybko, bo bardzo mało spałem. Ale strasznie miłe z jego strony i w ogóle fajnie się gada. Tak, żeby sobie po prostu pogadać.
Powodzenia.
Dzięki bardzo.
Lewo jeden, drugi prawo, drugi prawo.
Proszę.
Raszuje do nas.
Dead.
Prawo, prawo, prawo.
Jeszcze prawo gdzieś?
Przy drzewo. Leży. Chyba pompę ma.
Dead.
Head. Druga, druga ktoś jest. Nie wiem, czy ma coś, czy nie. Dead.
Nice. Jeszcze gdzieś ten droga.
O Jezu, miał 10 broni.
Ten za drzewa obity. Uciekł za dalsze drzewo. Za drzewami. Leży?
Tak.
Tutaj na blisko. Za drzewami był gdzieś. To będzie cycuch z Denverem 100%.
Wiem, że kampi. Kogo potrafi robić?
Dostał parę hitów, ale co z tego. Z plecy dostaje Denver. Najebał mnie. Zajeb go.
Po trzech.
Lozu jest za drzewem, meduje się.
Kierowcę można jakoś zabić. Czekajcie, ja spróbuję kierowcę.
Jest tam dalej jeden.
Nie, loker jest. <laughs> Dobra, jednak nie.
Dead, dead, dead jeden.
Przyjechał mnie! A to jest szybkie. Lutujcie mnie.
On mnie lutuje.
Czekaj, bałem się, że mnie też przejedzie.
No już teraz lutował wszystko.
Kurwa.
Nie no, Niton, coś ty zrobił.
Bierzcie broniesz.
Dead jeden.
No co?
Czy wszyscy zginęliście na czołgu?
Ja wskoczyłem na czołg.
No chodźcie, tu kurwa tyle itów teraz leży.
Czemu ja łóżka nie mam? O, zrespiłem się blisko retu.
Dead kolejny.
Biegnę.
No on tu zlutuje wszystko z tego czołgu. Uważaj! Jeszcze jeden za drzewem. Dostał hity.
Pilujesz.
Dostał.
Napisz do tytucha, żeby tu przyjechał.
Leży, leży.
Za drzewem siedzi.
I see. Dead.
Nie wiem.
Widzę. Dead.
Na skałce.
Dostał w chuj hitów, aż on nie padł. Tu dead jeden.
Biegnę.
Wieża, dach jest dwóch typa. Jeden po headzie.
Zostawiam to auto.
Tu jest lód na militarce. Idź ekspos po niego. Jakbyś szedł do budki.
Koleś pod tego, pod kontenerem, obok kontenera jest typ. Tu, w wnęce.
Ale żeby się dalej...
<laughs> Ale że jak...
Czekaj! Bo ja zaraz zginę.
Obity na tej wieży.
Dobra, nice. Dwóch górka. Dead jeden.
Się healuje.
Dead drugi. Kurwa, nawet drzewo ściąłem. Trzeba się zlutować. Dead.
No nie wiem, zabił mnie. Jakiś typ, nawet nie wiem z czym.
Dead. Tutaj. Na skałkach.
1S. A to chyba naked.
Droga.
A nie, nie naked.
Jest billboard dalej. Dalej billboard.
Pod billboardem jest jeden.
Jeden billboard, drugi.
Nie widzę padu z tej snajper.
Wali mnie z góry! Cycuch, tak, wyjebał mnie. Weź mnie zbierz Zajser. Denver jest na dole, między drzewami tutaj. Uważaj, Expos, gdzieś przed tobą.
Ta, widzę, widzę.
Uciekł. Uważaj, czołg, Expos!
Leży, leży.
Czołg uważajcie.
Nice.
Uciekł gdzieś. Widzę go.
Skąd on pizga?
Taka ścieżka tak jakby.
Plecy mam! Ej, zabił mnie stary pijany tu za drzewem!
Ekspost. Jest, nie da się.
No nie, Farusz mnie zabił z czołgu.
Nie da się tu biegać.
Nie da się tu, ja dostaję freeza przy tym drzewie. Tam pełno, tam...
Nie wiem, i że jeszcze ta pizda mnie w czołgu zbiera. Czemu są takie śmieszne rufy stające z zewnątrz? Znaczy te rampy.
No nie wiem, tak. Zostało mi skrapa, nie chciało mi się w górę zaczynać.
To nie siedzimy we dwóch. Retu wbił jeszcze do gierki.
Wszystko jasne.
Ich leci dużo, ale nie powiem ci teraz ile, nie będę tutaj marnował czasu.
A, ciekawostka.
Prawie cały West i ten. A mi Red Rebel w ogóle poleciał stąd? Teraz jestem chociaż świadomy, że Dead Zone jest w...
Rufy.
Chuj OP.
Potrzebujemy krystal rufów.
A do tego wszystkiego jest zgarnąłem gunpowder, dwa radia, to koks.
A całe te piętro jest w metalowych, kryształowych ścianach. Zostało mi locker kryształowych ścian.
Ale to świetnie wygląda na takiej gammie, nie? Stoisz tak przede mną i mówisz, wow, ale potężna, nie zrajdujemy jej, widzowie. Dobra, to skraftowałem 5 hord, więc robimy 5 hord. No, obrzydliwie bogaci po tych hordach jesteśmy. W sensie, no to co nam było potrzebne? Drille, <laughs> misle. Co jest?
<laughs> Rampa i ściana.
<laughs> Co jest? Przecież ta gra jest żałosna. O, dobra, wsiadam. Lecimy dur. <laughs> Dobra. <laughs> I na wstecznym teraz. Totalnie zapełniony mislami i gunpowderem. No zobaczcie sobie go tutaj, tego wrogu. Piękny jest.
Piękny, piękny jest. Może go wykorzystajmy.
Dobra, pustą moskę to wywalę. Czy?
No nie wiem, biorę 8 pełnych boksów na siebie i idźmy po prostu z tym rajdować. A taka mała baska, ja mam supresorkę, to nie wiem, czy chcesz nakurwać na pełnej.
Chcemy.
Oj, oj, oj. Dwa łóżka.
Tiki.
O, hajkal.
Jeszcze dodaj ciszej.
Uuu, tick backpack. Tape'y, duże magi full. O, Golden Moska! Walimy tą bazę dalej, patrzymy, czy ma lokery.
Nie ma już.
Ej! Super.
Skrapuję tu rzeczy na medy.
Radio było jedno. Ej, ktoś jeszcze? Tak, jeszcze jeden. Granat, granat, expost!
Zabił mnie! Jakim cudem?
Dead.
Dead. O, oj.
Dobra, ja to obiję granatami, bo mam dużo.
Ile radyjek oni nastawiali, co za patusy.
Odsuń się.
No, no, dawaj. Ale to będzie, to może być main loot room w ogóle.
Ja mam jeszcze granacik. Ja se rzucę.
Ej, jakim cudem?
Ale ja też dostałem... Leżę!
Co jest?
Expost, defuj to.
Biegnie jakiś chłop tutaj, Expo, zabij go.
Expost, biegnie chłop, zajeb go.
Nie wiem, to było bardzo dziwne, w sensie granaty poleciały do środka i Retu padł.
Tak, będąc outside.
I ja...
A ja padłem po 5 sekundach. Ej, Naked tu biegnie, weź go zabij. Do mojego ciała biegnie.
Nie, nie rzucamy już granatów. Walmy te lokery po prostu. Dawaj.
Czy to jest taki ten typ człowieka, który cię zwyzywa od negerów i powie, że jesteś rasistą?
No, kto na seli, dużo typów. No, coś takiego, nie wiem. Oj, ej, ej.
No sorry.
Nie wiem, ale mają masny loot. Kolejny hajkal, tikowe rzeczy.
Gas mask.
Maska, bateria.
Może tacy farmerzy typowi.
Farmerzy fest. O, moska, spadochron, kryształki. Farmerzy fest.
Tiki
Ua,
Tiki
kolejne.
tiki.
kolejne. A to ty.
Piki, moska.
Karta graficzna.
Missile!
Karta graficzna.
Box pełny do tego, do hita. Okej.
A, to pada szybko.
Już tak poobijane, że to szok.
Lufa ta.
Cape'ów więcej. Dobra. Okej.
Ja oni Tuskiem rajdowali paski.
Widzę.
Gdzie? Tam gdzie my?
Nas tam, gdzie my. Jak tam podchodzimy?
Czekaj, poczekaj. Od lewej, od lewej.
I jak podejdziecie jakby od góry mapy, to
Czekaj, czekaj, czekaj.
Poczekajmy, aż zrobią może.
Tylko pytanie, czy oni to robią z sentry?
Oni sentry mają. Tak, widzę, jak strzela sentry.
Dobra, to skitrajmy się tu gdzieś za drzewami po prostu.
Tylko że jeszcze na zombiaki się nie sfokusowały.
Zrobili bazę na hordę?
senterka ma 800 HP.
W sensie no rufy, nie? Wiesz, o co chodzi.
800 HP, tak? Wybijamy ich i potem zajmujemy się sentry i Expos przyjdzie?
Horda na samej górze. Ej, te sentry można chyba obejść od boku. Czekajmy, aż zrobią.
Wybijamy ich?
Czekajmy, aż zrobią.
Dobra.
Nie wiem, chyba sentry im padło.
Albo horda im padła.
Nie, jest, bo widzę.
Zombiak, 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 zombiak. Uważaj, kapon.
Geny im padło chyba.
To zabijamy ich teraz. Walmy tego, co tam stawia te barykady.
Patrz, patrz, gdzie jest gruby.
Co ty na to? Walimy go?
Ja nie widzę, ja nie widzę.
Ja też.
No nie widzisz go? Na barykadach stoi, pod hordą.
Nie, drzewo mi zasłania. Jak masz pewnego killa, to wal.
Nie możesz się jakoś odsunąć?
Jak masz pewnego killa, to wal.
Dead. Gdzie drugi?
A, gdzie reszta teraz?
Pad! Pad jeden!
Co ty gadasz?
No tu jest lód. Jest koleś.
Gdzie?
Za drzewem. Bambik. Naked.
Które drzewo? Dobra.
Leży. Tu jest lód.
Dobra.
Oni padli.
A gdzie jest gruby, ej?
Oni serio, bez ammo byli. Zbieram kany na skrapa.
Tam się wbić teraz nie da do nich.
Chodźcie, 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 chodźmy w trzech.
Jest.
Tam jest, patrz, na wprost jest gruby. On cofa do nas gruby. Kamieniem w nas rzuca.
Robimy grubego, zbieramy lód z hordy i wpierdalamy.
Chodźcie pod hordę, pod hordę chodź.
Ja jestem pod hordą.
Wszyscy pod hordę.
Dobra, ja strzelam do grubego, żeby przyszedł za mną. Dead.
O, padło.
Padło!
Pole sypnęło!
High caliber.
Moski, wszystko. Misyl jeden, hajkal.
Dobra.
Cyrkuty.
Uważajcie, bo zombiaki idą.
Lód cały zlutowaliście z nich?
Ja oni te centry jakoś rozwalił.
S?
Dobra.
Please. Mocy!
Ja się
Dead.
Dead.
medowałem się.
Ja się wykrwawiłem.
Medowałem. O kur... Ja tu most.
Za drzewem. Wypadł. Drugi. Dead.
Idzie.
Kąt. Strzela w auto nam. Co ty zrobisz po chory pojebie? Nice. Ja mam dwie moski, sety, misla, scrap.
Czy na dole mam broń.
Chuj rzeczy mam naprawdę.